Na pewno mamy większą świadomość tego, co tworzymy, jak to powinno wyglądać, jak powinniśmy kierować nasz przekaz. Mamy większą świadomość funkcjonowania mediów społecznościowych. Natomiast myślę, że działanie, które podjęłyśmy a propos pozyskiwania maili, też jest ważne. Natomiast cieszy mnie bardzo też, że ten czas od maja dał nam taką, przynajmniej mi taką świadomość tworzenia tych treści, większą świadomość treści, biorąc pod uwagę, że rozpoczęliśmy nowy sezon, tak? Czyli ja, tworząc te rolki, komunikując też do zespołu, czego potrzebuję, miałam jakby większą pewność, czego potrzebuję, tak? Z czym wychodzę i co chciałabym osiągnąć. Czyli ten proces dla mnie osobiście, że myślę o efekcie końcowym, co powinno się pojawić na stronie. Ale dla mnie ten pierwszy krok, ten pierwszy bodziec do działania był i bardzo Wam za to dziękuję. Chyba też taką energię tego, że nie ma się czego mediów społecznościowych bać, że to jest jakby, uczymy się tego wszyscy. I pierwsze kroki a propos tworzenia wydarzeń, przekazów, call to action, które jest ważne, że to jest jakby energia, którą musimy się razem z naszymi odbiorcami, sympatykami dzielić po prostu, że to jest to, co wychodzi od nas z serca naszego działania.
No.